Neapolitańska Camora poszła inną drogą. Zamiast próbować ukryć swoją działalność, zrobiła z przemocy narzędzie zarządzania. W Neapolu i okolicach regularnie dochodzi do strzelanin między konkurencyjnymi klanami. Młodzi ludzie na skuterach z automatyczną bronią to codzienność neapolitańskich ulic. Ale ta pozorna anarchia ma swoją logikę ekonomiczną. Camora kontroluje ogromną część gospodarki regionu Kampanii. Od handlu narkotykami, przez nielegalne składowiska odpadów, po budownictwo i turystykę. Szacuje się, że klany kontrolują obrót na poziomie kilkunastu miliardów euro rocznie. Współczesna Camora to także połączenie starego i nowego. Z jednej strony tradycyjne klany rodzinne, z drugiej nowe grupy składające się głównie z młodych ludzi, dla których przynależność do mafii to sposób na szybkie wzbogacenie się i zdobycie szacunku. Ale prawdziwym zwycięzcą transformacji włoskiej mafii jest 'Ndrangheta. Kalabryjska organizacja, przez lata uważana za najbardziej zacofaną i prowincjonalną, dziś stała się najpotężniejszą grupą przestępczą w Europie, a może i na świecie. Sekret sukcesu 'Ndranghety tkwi w jej strukturze opartej na więzach krwi. Podczas gdy inne organizacje osłabiały infiltracja i zdrada, 'Ndrangheta pozostała nieprzeklądalna. Trudno znaleźć świadka koronnego, gdy wszyscy członkowie organizacji to krewni. Druga kluczowa cecha to międzynarodowość. 'Ndrangheta jako pierwsza zrozumiała, że przyszłość przestępczości leży w globalizacji. Już w latach siedemdziesiątych jej członkowie zaczęli emigrować do Kanady, Australii, Niemiec, budując tam swoje struktury. Dziś 'Ndrangheta działa w około czterdziestu krajach na wszystkich kontynentach. Ale największym sukcesem 'Ndranghety jest kontrola nad europejskim handlem kokainą.